Witam wszystkich serdecznie. To jestem ja, Poofer, i mam nowe włosy. Mam nowy kolor, nie wiem, czy dobrze widać, ale poza tym witam was w grze, którą tylko OG gamers poznają i będą wiedzieli, o co chodzi, a dla tych, którzy nie wiedzą, to jest WALL-E. Najwspanialsza gra, jaka istnieje ogólnie. God of War, please, to jest nic w porównaniu do Wall-Iego. Dzisiaj sobie zagramy i mam zamiar zrobić z tego całą serię. And I'm not even joking. <laughs> To jest ogólnie gra mojego dzieciństwa. Grałam w to, przeszłam to parę razy, ale z racji, że grałam w to dość dawno, nie pamiętam, no trochę nie pamiętam, więc jakby wydaje mi się, że mimo wszystko będzie to dość świeże, co będzie się działo. Create a profile. Jak możemy nazwać ten profil? Złomex. Złomex, czekaj, Złomex Zo. That's perfect. <laughs> Dobra, let's go. <laughs> Cheats? Wait. Są cheaty w tej grze? Rat Jukebox. It's a rat jukebox. No, więc robimy 100% w tej grze. <laughs> Ale nie wiem, czy będzie popolsku. Ogólnie jest tutaj dubbing jakikolwiek, ale raczej będzie po angielsku niestety, bo nie ma innego języka. WALL-E! Woohoo! Nie wiem, dlaczego jakoś tutaj jest strasznie chujowo, ale it's old game, so.
Your attention, please. All WALL-E bots are required to report immediately for a routine checkup.
<gasps>
All WALL-E bots must go immediately to a B&L checkup station.
Jeden cockroach. <laughs> Worth to coś tam, kurwa, nie przeczytam. Worth to dig your cut? Dig you out? Jakie te WALL-E są urocze, ojeju. So fucking cute. BNL checkup phase 1. Collect blue energy charges to open the locked BNL security door. W tej grze
Collect energy charges to advance through the B&L checkup station.
Kurwa, jak się trzęsie wszystko, halo. Ale ta gra mi działa w 60 FPS-ach, ja jestem tak kurwa pod wrażeniem. Masz mapę, kurde, możesz się rozpędzić. Faj, zapierdalasz. Miau. Się chowasz tą kurkę, tą kurde, co? Ten kwadracik. Aaaa, szybki. Można napierdalać klocami. Jump.
Prepare for the cube creation checkup.
Cubes. Ups.
Create cubes and throw them at the B&L crates.
Pooh. Hapu! Hell yeah! I te cuby można jakby zabierać ze sobą, co nie? Więc jakby. Czy mogę ich naspawnić tak w chuj? Ciekawe, jak jest, czy jest limit? Czy już aż znikają? Czyli 4 to są limit chyba. Odkryłam wszystkie mechaniki w tej gry. <laughs> Parkour!
Phase 3.
Dobra, fall to box.
Box form checkup.
Change to box form to pass.
Hell yeah.
Scanning. By and large checkup.
O, już spierdalać można. Że ta gra jest genialna. Oh, internet, yeah, I already know.
Prepare for the box charge checkup.
<laughs> Oh, fuck.
Change to box forms
Oh, ew. Kurwa, nie trafiłam. Piu, piu, piu.
for the jump diagnostics checkup.
Yo, ale flip. O kurwa, myślałam, że nie doskoczę. Hell yeah.
Scanning.
Ten, pro skater.
Prepare for the height and air control diagnostics checkup, level 1.
Mogę skoczyć tam? Czekaj. Czekaj, bo tutoriale chyba nie przeczytałam. A, dobra. Tutaj jest dopiero pro skater.
Phase 7.
Move back. Dobra, wiem, jak to się gra.
Prepare for the height and air control diagnostics checkup, level 2.
Patrz, trzeba się rozpędzić. Boom.
Use the ramp to gain speed and reach higher platforms.
Flipa zrobić. Jeszcze raz. Flip. I piu. O kurde, ale trik, co jest? Dobra, kombosy już tu tworzę, nie? Ale teraz patrzę na to. Uuu. Iu. Iu. Kurwa, ale triki zaraz będę robić. <laughs> To ta gra jest genialna. To jest geniusz w czystej postaci. Nie, zgadzam, kurwa.
By and large checkup. Phase 8. Attention, WALL-E.
Wiem, jak to się gra, nie potrzebuję w ogóle tutoriala.
Prepare for the mobility checkup. You are now completing your transfer control diagnostics.
Miu. O kurde, do dziury!
Operate a pipe transfer to jump over the gap.
<laughs> Wiem, jak to się gra, nie potrzebuję w ogóle tutoriala.
Attention, WALL-E. Prepare for the
Ups, <laughs> zapomniałam skoczyć. Dobra, skok! Woo!
Phase 9.
Najlepsza część. Dobra, gramy w jackpota.
Laser charge dispenser.
O, wait, miu, bium, nice.
You're all clear.
A jeszcze chcę. Zajebiście. Kurwa, nie chciałam z tego wyjść.
Welcome to...
Dobra, ziomuś, do i bam.
You're all clear.
Jeszcze raz do fulla, to lataję fulla.
By and large...
Kurwa, ale jestem przyjebana.
Welcome to the By and Large Laser Charge Dispenser. You're all clear.
Oh, hell yeah.
By and large, use sunbeams to recharge.
O. Aj, ten dźwięk. <laughs> Hihi. A, dzieciństwo. To były czasy. Use your skills.
Prepare for the path clearing proficiency checkup.
Miau.
You'll have to destroy the B&L crates.
Miau, miau. Wow, ale smooth. Jestem pro gamer, kurde, w tę grę.
Congratulations! You have completed all large checkups.
<laughs> Co się stało z tymi WALL-E?
All WALL-E bots are required to seek shelter immediately.
O no, ale co pierdolę ten sandstorm.
Once again.
Pierdalaj! Tokyo Drift. Wow, wow. <laughs> Ha, no i zamortyzowany ten skok, jak i pierwszy jest. Nie pan. I te wszystkie się tu mają zmieścić? 0 na 0. S. 700 lat później.
To są martwe ciała, WALL-E. Mordo. Jakby ciała swoich kolegów tam leżą. I kloc. I biedny to układa sam. Tam się zaraz tam z tyłu się wyjebie ta góra. Jak on to układa? To na górze. Fuck, dude. Sandstorm. Chyba, że to są. To nie sandstorm. O kurde! Dawaj, na skróty. Fu, pamiętam jeszcze te skróty. O, nie zebrałam wszystkiego! Fuck! Znowu, na skróty. Piu! Jeszcze pamiętam, ty, ale zaskoczona, że pamiętam w ogóle o tym. Nie, ale debil ze mnie, nie wierzę. Nie, nie będę mieć 100%. Nie! Kurde, zjebałam. Na skróty. Piu! Wow! Holy shit. Dobra, easy. Że mam tyle czasu. Kurde, nie zrobiłam wszystkich skrzyni. Skrzyniek? Skrzynki. Skrzynienki. Nie, trzy skrzyń, to skrzynki jak debil, kurde, co minęłam. Ja nie mogę. Dobra, robimy to jeszcze raz. <gasps> Karaluch. Soundtrack, jak jest na Spotify'u? Ojoj. Nie wiem, ale WALL-E jest tak kurde uroczy. Jest taki free roam, free roam trochę. Many hidden artifacts are placed throughout the world. To locate them, press and release right blue. <laughs> Mogę sobie słuchać muzyki! There's no fucking way. Ale nie będę mieć copyrighty za to. Yo, that's sick. Oh, that's my bro. To jest tak stara gra, a ma tyle kurde opcji. Możesz sobie włączyć i możesz tak laserem strzelać, nie? To jest kurwa genialne. I love it. O, okej. O, ale to... Czekaj, muszę jakąś kupę stworzyć i to rozjebać. Ty, wow. Nie wiem, kurwa, z czego zrobiony jest ten kloc z śmieci. Śmieci, wow. To jest 30 skrzyń. Mam zamiar zrobić je wszystkie. Zresztą mogę z muzyki słuchać, to jest genialne. I lepszy feature. Gdzie są skrzynie jeszcze? Halo? O, tam i tu, dobra, jestem ślepa. Au! Uuu, uuu, i wszystkie skrzynki mam. Dobra, co mogę robić teraz? Czy muszę najpierw jakby... O, teraz szukam. O! Latarka. Lornetka. Nie wierzę, że to właśnie zrobiłam. <laughs> Ja pierdolę. Ty! <gasps> Mój kumpel! Żyje jakiś. Karaluch. On jeszcze żyje, co nie? To jest dla mnie pojebane.
Chapter bonus, hell yeah. Już stać na tego. Co to było, jak jukebox czy coś takiego? Tam jest jebany.
There's plenty of space out in space. B&L Starliners leaving each day. We'll clean up the mess while you're away.
A, no właśnie widzę, kurde, żeśmy posprzątali bez, nie? Dobra, widzę, co trzeba zrobić. Uuu, uuu, uuu. Teraz to się zniżyło i teraz tam mogę iść. To jest zajebiste, że to można z każdego, kurwa, miejsca. Jakby nie ma tych takich kupek, że tylko z tych kupek możesz brać te śmieci, tylko możesz wszędzie. Gdzie są jakiekolwiek śmieci, to jest kurwa niesamowite. Uuu. Wow. O, hold up. Uuu. Ja tam kurwa nie sięgam. A, bo ja w sumie chuja nie powinnam tam iść. No. Vortex is blocking away. No way. Tam jest, pamiętam jeszcze. <laughs> Jak chcę tutaj to robiłam ten, testowałam sobie, to tam jest artefakt, tylko muszę to rozpierdolić. O, ale żem grinda zrobiła. Nie. Tylko tam muszę się dostać. Chyba, że muszę się rozpędzić. Kurwa, weź te śmieci. Ty, to się stąd rozpędzę. O! O, dam radę. Jest będzie. Już nie pamiętam, co to było. Parasola. Zajebiste to jest. W jakiej grze coś takiego masz? W żadnej. Tylko w tej. Ej, co on tu zjebie? <laughs> Co za dzieciaka takie próbował robić? Wow, ile staffu. A stąd mogłam przecież. Ja mogłam stąd, ale jakoś tak kurde. Ale... O. A, to mamba. Dobra. Go. Dawaj, Aha. Pff. O, 50 potrzebuję. Dobra, tutaj jest trochę dużo tego. There's no problem at all. Look at that shit. Ew, to jakoś mogę to rozpierdolić? Explosive cubes, no tak. Zajmę tutaj może po kolei. Tu, tu. Ale pamiętam, jeszcze pamiętam. No ale dalszych artefaktów już nie pamiętam. <laughs> Gdzie one są. O! No, stop, stop, WALL-E, stop. Oh. Bro, that's disgusting. Zresztą on też jest śmieciarzem, więc... He's so cute, my boy. Damn, look at that ass. Dobra, musimy rozpierdolić to wszystko. Wow, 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 wow. O, jest tak, że jak myślałam, że myślałem, że mogę deposit zrobić. To jest Simon Says.
Remember this.
To jest mój największy wróg, Simon Says.
Remember this code and reproduce it.
Przycisk! O, to jest zrandomizowane. Ogólnie jestem bardzo chujowa w Simon Says, bo mam tylko pamięć. Tak, tak, tak i tak.
You're all clear.
No, ale ogólnie jestem bardzo chujowa w Simon Says. Pamięć w ogóle u mnie nie istnieje. Boom, boom, bitch! O kurwa. Miau. Daj mi kloca. Ej. Wow, i... Hell yeah. Kolejny vortex. Jest kolejny vortex, ale po kolei, po kolei. Teraz mogę tu. Mam wrażenie, że WALL-E nawet w ogóle nie skacze. Ten skok jest taki na kurde milimetr. Miau. A to tak? O kurwa, zrobiłam. <laughs> Co jest? Ale wolno, wolno. Nie, kurwa. Jebałam. To, i ku, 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 ku. Tego. Ale ta gra jest tak zajebista. Ja się bawię wybornie przy tej grze. Czyli kurwa, bo jestem zjebana.
Dial the correct code.
A, czyli muszę po prostu zrobić tak, tak. That's easy shit. Albo źle kliknęła przez...
You're all clear.
Bum. Au. Jeszcze tylko 5. Ja muszę tam pójść, dobra. Teraz tu, tu, tu. Ej, to trafię? Ale laser powinien chyba trafić. Hell yeah. Okej, jeszcze tylko tu. I mam wszystko. Hell yeah, brother. Ale zapierdalam. O! Ja nie sądziłam, że tak mogę zrobić. Dawaj, deposit. O, o, o kurwa. Ale rozjebał. Rozpierdolić cały budynek. Czemu nie? Why the fuck not? Collectibles? Collectibles? Tam coś jest zaznaczone. But I don't know what the fuck is it. Jump i kurde trik. Co jest to na czerwono? A, że mam tu po prostu iść chyba. Wow, wow, wow. Puh, wow, mam save'a, więc to jest idealny moment, żeby zakończyć ten wspaniały gameplay z tej wspaniałej gry. Tutaj chyba też są idle animation. Ja zawsze uwielbiam idle animation. Tutaj chilluję bombę. WALL-E, my brother. To było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mam go ziomka popatrzeć. Not sus at all. Więc to było tyle. I co mogę dużo powiedzieć? No, halo! Spokój się. Dobra, i ajo! What the fuck?